Dlatego właśnie tak istotne jest zatopienie w sobie. I jeżeli na dzień dzisiejszy nie stać was na to, żeby zamknąć te oczy, to jest też okej. Ale podam wam jedną praktykę taką, którą możecie sami z, nim, z nią pracować i nie musicie tych oczu zamykać, ale może ona być jeszcze bardziej wrażliwa dla was i bardziej pobudzająca. I tutaj powiem wam tak, nie odkryłem Ameryki, ale jeżeli wam to powiem i to zastosujecie, to będę podwójnie z tego dumny. I to jest metoda lustra. Najprostsza metoda na świecie, taka, która wygląda tak. Biorę sobie krzesełko albo fotelik, a najlepiej krzesełko, bo w foteliku czasem mogę usnąć, tak? A tu nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żeby być świadomym tego, co się dzieje, tak? Czyli spać idziemy później, ale najpierw doświadczamy tego, co się dzieje, czyli oglądamy jak siebie, jak wyglądamy. I, i tak jak wyglądamy, to akceptujemy i samego siebie kochamy. I wtedy możemy oczekiwać od kogoś, od kogoś, żeby nas pokochał i my jesteśmy w stanie kogoś pokochać. I to jest ten pier- pierwszy, bym powiedział, etap, taki, wiecie, jeszcze prostszy od tego zamykania oczu, bo może się okazać, że przy zamknięciu oczu ktoś ma lęki albo się czegoś boi, tak? No różne są sytuacje.